Cześć wszystkim, witam w moim kolejnym filmie. Tym razem będzie on skierowany bardziej do posiadaczy Astry z silnikiem benzynowym wyposażonym w instalację L P G. Okazuje się, że ten silnik Opla jest bardzo wrażliwy na korekty paliwowe na, zapamiętane na biegu jałowym. Chodzi o to, że jeżeli jeździcie na gazie i na biegu jałowym ta korekta znacznie zaczyna odbiegać od benzyny, to później borykacie się z szarpaniem obrotów na zimnym silniku. Ja z mojego doświadczenia zauważyłem, że jeżeli ta korekta już jest, różni się o dwa procent w stosunku do tego, co powinno być na benzynie, no to już ten silnik zaczyna szarpać przy odpaleniu. Jeżeli różnica jest większa, to, to szarpanie zwiększa się i jest jeszcze gorsze. W skrócie, jeżeli ta korekta przy jeździe na gazie się rozjedzie, no to, no to to szarpanie w zależności od temperatury początkowej silnika będzie albo większe, albo mniejsze, w zależności czy gaz, czy korekta na gazie rozjechała się bardziej na plus, czy bardziej na minus. Cały czas mówię ogólnie o korektach długoterminowych. U mnie teraz ta korekta przy starcie zapamiętała się na poziomie jeden i pół procent, czyli jest to zbliżone do benzyny, bo przy tym samochodzie na benzynie koło zera aktualnie ta korekta się zapamiętuje. No i powinien odpalić w miarę bez problemu. Patrz, zobaczmy. Nic nie szarpie. Wyłączę wentylator. Jest ok. Ja poczekam, aż ta korekta mi się rozjedzie yy, bardziej w stosunku do benzyny i wtedy nakręcę drugą część tego filmu. Także <laughs> do zobaczenia za kilka dni, a w rzeczywistości za kilka sekund. Teraz witam ponownie. Korekta się rozjechała na minus pięć i też temperatura jest ciut niższa. Zobaczmy, jak odpali. Minimalnie faluje. Myślę, że słychać, że silnik nierówno pracuje. I taka jeszcze jedna ciekawostka, jak włączę klimę, to będzie takie zafalowanie w górę. To jest normalne. O, to jest normalne. Dobra. No i to by było na tyle w tym filmie. Chciałem w nim pokazać, że szarpanie przy odpalaniu wynika również z korekt paliwowych.
I przeważnie te korekty rozjeżdżają się, jeżeli jest źle wyregulowana instalacja gazowa. Ja akurat mam instalację B R C, którą sam się nauczyłem stroić i powiem Wam, że ta instalacja sama się rozjeżdża. Raz idzie bardziej na bogato, raz idzie bardziej na ubogo, no nie zwalczę tego. Generalnie jak silnik idzie bardziej na ubogo, czyli te korekty są, idą w kierunku plusowym, to mniej szarpie przy odpalaniu niż jeżeli idą korekty na minus. Także to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli macie jakieś swoje doświadczenia z rozwiązywaniem szarpania na zimnym silniku, to piszcie w komentarzach. A ja zachęcam do oglądania innych moich filmów. Cześć.